Cześć. Tak przynajmniej raz w tygodniu staram się o 6 rano wpaść na kawę do McDonalda. Dzisiaj jest właśnie ten dzień. Potrzebuję takiego chwilę spokoju, chwilę dla samego siebie. Więc zabieramy torbę, zamykamy auto i idziemy do Maka. To jest mój ulubiony zestaw, kawa z wodą, oczywiście espresso podwójne i książka. Odkoduj pułapki myślenia w biznesie. Zaczynamy lekturę, nie tracimy czasu. No i oczywiście ciasteczko karmelowe. Już po kawie w McDonaldzie jestem na hali. To mamy drugą halę, na której ja teraz stoję. Tam mamy pierwszą, tam jest właśnie widać trochę stołu do streczowania, tam trochę regałów i wózka elektrycznego. Tam mamy cały sklep internetowy związany z cukiernictwem. Tu trochę z przemysłem. W tym monitorze jest cały komputer, do tego oczywiście router, tam drukarka do listów przewozowych. I tak wygląda stanowisko osoby, która obsługuje Sell Assista. W tej części hali mamy przygotowane kartony klapowe do sprzedaży. Powoli je produkujemy i magazynujemy. I za niedługo będą już jako nowy asortyment u nas na sklepie, głównie do obsługi właśnie e-commerce'ów. Tak w skrócie Wam pokażę również, to jest karton na płyty winylowe. My go nazywamy karton wzmocniony. Tu jest karton, my to nazywamy owijka, ale fachowo się to nazywa, no wyleciało mi z głowy, multibox, multimail, o, do wysyłania książek A5. To jest akurat na A4, na A5 mamy gdzieś indziej. Czyli głównie do księgarni, czy ewentualnie na jakieś dokumenty w formacie A5 oraz A4. Za niedługo też będziemy wprowadzać kartony fasonowe, czyli znowu produkt pod e-commerce. Mamy tego chyba z 200 wykrojników najróżniejszych. Bardziej mamy problem z halą, gdzie ten wyprodukowany produkt pomieścić, ale będziemy stopniowo te kartoniki wprowadzać i zaczynamy od tych najbardziej popularnych, najbardziej rotujących, najbardziej kartoników takich, które wiemy, że nam się sprzedają u innych klientów pod konkretny produkt i tak będziemy je też reklamować na naszym sklepie.
Tu jeszcze jest na przykład przekładka tekturowa, ale przekładka na pół palety euro, czyli 800 na 600. To jest akurat tektura trzywarstwowa, około 300 gram. Mamy też przekładki tekturowe bezpośrednio na paletę euro, czyli 1200 na 800, zarówno z trójki, z trzywarstwowej, jak i pięciowarstwowej. To jest też ciekawy produkt. Jest to produkt na płyty winylowe, ale na małe, chyba 7-calowe. Jeśli się mylę, to przepraszam, ale jest on po prostu, te gniazdo ma 19 na 19 centymetrów, a te na płyty zwykłe winylowe 33 cm na 33 cm. Oczywiście ten kartonik może być zarówno biały, jak i z szarej tektury. Ten kartonik też, ten wzmocniony z tym gniazdem jest szary, ale produkujemy również i biały. Tu mamy też bardzo ciekawy kartonik pod e-commerce. Będziemy go też reklamować. Myślę bardziej pod branżę fashion, na ubrania. Bardzo ciekawy kartonik, ponieważ zmienia wysokość. Ta wysokość się dopasowuje do naszego zapotrzebowania. Już teraz nie pamiętam, chyba z 12 cm robi się 15 albo z 10 robi się 13. Taka ciekawa konstrukcja kartonika. A i nie dodałem, ten kartonik jest z paskiem klejonym. Ma on dwa paski klejone. Te dwa paski są na to, że jeśli kupujecie coś w sklepie, to jednym paskiem ten pakowacz w sklepie internetowym go zamyka, do Was przychodzi, otwieracie tym paskiem. Jeśli chcecie towar zwrócić, to z powrotem go zaklejacie drugim. Taka ciekawa funkcja. O, tu właśnie czeka paleta do wysłania. Mamy tutaj kartoniki związane z branżą cukierniczą, czyli na torty, ciastka. O, chyba akurat jedzie samochód. Tak, wjeżdża auto i będzie pakować tę paletę do naszych klientów takich hurtowych. No i paleta już jedzie do klienta. Tak trochę z zewnątrz nagram, jak wygląda ta hala nasza. Cieszę się, bo jest bardzo fajna, przeszklona, jest dużo światła w środku. To, co ja lubię, żeby na produkcji też ludzie się dobrze, dobrze czuli. To powoduje właśnie dużo światła, tak nas uczyli, gdy projektowaliśmy domy. Tu mamy jeden kontener na odpady, tu mamy drugi kontener na odpady.
Wpadają tu głównie odpady poprodukcyjne. Tu jest dużo, dużo miejsca, fajnie wykostkowana droga. I tu gromadzimy sobie palety zwrotne. I jeszcze tu mamy troszkę więcej miejsca i drugą bramę wyjazdową. No i już w samochodzie odjeżdżamy z hali. Szkolenie zrobione, teraz będziemy te rzeczy wdrażać. Lecimy w stronę miasta, w stronę centrum. Kontrolka paliwa się zapaliła, więc jeszcze zatankujemy samochód i na bazę. Też na hali, gdzie mamy e-commerce, wprowadziliśmy kolektory Zebry do obsługi kodów kreskowych i każdy produkt ma swój kod kreskowy. Korzystamy po części z WMS-a Sell Assista, żeby do zbierania i pakowania, żeby unikać błędów przy kompletowaniu zamówień.
No i tak cały dzień pracy się skończył. Cały tydzień. Mamy piątek, godzina 16. Wszystkie paczki zostały nadane, nie mieliśmy żadnych opóźnień. Trochę mamy braki na regałach, ale wszystkie produkty stoją tam na tamtej drugiej części hali. To będzie tylko kwestia poukładania w poniedziałek. Wszystko jest przygotowane, wysprzątane i miłego weekendu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli filmik był ciekawy, to zapraszam do zostawienia suba, lajka i do usłyszenia.